Cześć, z tej strony Jabuko, a to mój pierwszy film, jaki zamieszczam na YouTube. Jest to mój nowy kanał, zarazem pierwszy odcinek z gry War Thunder. To będzie mój główny temat kanału. Będę nagrywał głównie War Thundera, ale będę nagrywał też z moim kolegą Valmarisem różne śmiechowe gry. A on już ma kanał od jakiegoś czasu, trochę podnagrywał. Link do jego profilu macie w opisie. Tak więc tak, ja mam piętnaście lat, to nie jest jakaś szczególna tajemnica, powinniście to wiedzieć od razu na wstępie. Nie mam zamiaru się z tym ukrywać. Trzeba mówić od razu. Wiem, że wiele osób pewnie to zhejtuje, ale to są internety. Internety nie wybaczają. Lecę tutaj na mapie Port W szesnaście osiemnaście i lecę polować na bombowce. Mam sześć rakiet. To powinno być wystarczająco dużo. To jest tryb zręcznościowy. Można odradzać się wiele razy. Ale to jest tylko tło. To jest powtórka sprzed pół godziny. Chciałem nagrać komentarz live, ale jak się okazało, nie podłączyłem mikrofonu, kiedy mówiłem sam do siebie właściwie. No i cóż, nie chciało mi się grać jeszcze raz. Nie chciało mi się później tego wszystkiego edytować, więc postanowiłem po prostu puścić powtórkę i trochę pogadać. Na kanale będziecie widzieć też jakiegoś Minecrafta, yy, Garry's Moda, Battlefield Heroes, te gry, które będę nagrywał z Valmarisem, z jakimiś innymi kolegami. Natomiast u mnie, jeżeli będę grał solo, to głównie War Thunder. No, tak jak mówiłem, to będzie moja główna gra na kanale. Atakuję tutaj P B Y, Catalina. A tak, rakiety poszły w ruch, już po nim. Myślę, że mogłem wystrzelić nawet jedną. A wystrzeliłem trzy. No ale... Ale wystrzeliłem, to wystrzeliłem, no. Mogłyby się przydać później, co prawda. Co teraz będziemy atakować? Nie mam pojęcia na razie. Już trochę zapomniałem. Nie oczekujcie też ode mnie jakiegoś wielkiego skilla. Ja nie jestem jakimś mega dobrym graczem.
To znaczy, coś tam potrafię, ale pro nie jestem, no. Staty tam, nie wiem, siedem na zero, siedem na dwa. Czasem trochę wyższe się zdarzają. No ale to wiadomo, to nie jest jakoś mega. Są dużo lepsi gracze ode mnie. O, tu atakujemy Beauforta chyba, z tego co dobrze widzę. Szybki bombowiec. Bywa z nimi ciężko. Ale powinniśmy dać radę. Ogółem I szesnaście nie jest dobrym samolotem, by latać za bombowcami. Nie ma w ogóle pancerza. Bardzo łatwo go zestrzelić. Ale jest zwrotny, ma dobre karabiny. Co prawda to tylko siedem i siedem milimetra, ale na pierwszy tier bardzo dobrze. Bardzo dobra szybkostrzelność przede wszystkim. Ja mam ustawioną amunicję do atakowania chyba celów naziemnych, dlatego jej nie widać. Nie ma, nie ma barwnika, nie ma pocisków smugowych w tej taśmie. Ale na trybie zręcznościowym jest to takie kółeczko, do którego się celuje, żeby dobrze trafić samolot, bo wiadomo, samolot, samolot leci, trzeba brać trochę odstępu, trzeba strzelać przed nim. Zanim pociski nasze dolecą, ten samolot też przeleci już jakąś odległość. A natomiast na zręcznościowym jest to kółeczko, wystarczy w nie celować. Wszystko dobrze wejdzie. Na realistycznym już nie ma tak dobrze, więc strzela się zazwyczaj w bliższej odległości niż sześćset metrów. Tutaj nie ma takich problemów. Miałem lecieć na Wellingtona, ale chyba wybrałem H sześć K. Tak, japoński bombowiec, pierwszy tier. Dość dobry pancerz. Ciężko go czasem zdjąć. Do tego ma działko dwadzieścia milimetrów z tyłu. Ja nie miałem zamiaru od tyłu go atakować, ale tak jakoś wyszło, że byłem zmuszony. Na szczęście bardzo szybko zabiłem strzelca, bo inaczej mogłoby być źle. Japońskie bombowce są dość szybkie, dość dobrze w nurkowaniu sobie radzą, ale mają bardzo ograniczoną możliwość przenoszenia jakichś dużych bomb. Zazwyczaj te bomby, które one przenoszą, nie są jakieś wielkie, dwieście pięćdziesiąt kilo, chyba do pięciuset, może czasem osiemset, na tych największych. Ale tak poza tym to nie mają zbyt dużego, zbyt dużej ładowności po prostu. Ja ogółem dużo bombowcami nie latam, bardzo mnie to nudzi po prostu latanie na dużej wysokości i zrzucanie bomby na cele. Lepiej latać myśliwcem.
W War Thundera gram prawie półtora roku, prawie od początku bety samolotowej. Więc mam chyba trzydziesty trzeci, trzydziesty pierwszy poziom pilota. Mam Meteora, jakieś tam odrzutowce już mam, więc wstydu nie ma. Ale ogółem nie lubię latać odrzutowcami, jakoś nie jest to zbyt fajne. Na najniższych tierach mimo wszystko gra się najlepiej. To znaczy kto lubi, co kto lubi, no gusta i guściki. F cztery F, z tego co dobrze widzę. Cel misji osiągnięty. Cele misji szczególnie mnie nie dotyczą, bardziej bombowców, bo to nie jest dominacja, na której przejmuje się lotniska przez lądowanie na nich. To jest atak na cele naziemne, tu głównie liczą się bombowce. One mają zrzucić bomby na strefy, jednostki naziemne, okręty i bazę wroga. Co tam sobie wybiorą. Och, to było blisko. Nie chciałbym do niego wlecieć, no. Rzucił bomby. Już wiedział, że po nim. Najprawdopodobniej yy, dostał po sterach, nie mógł panować nad samolotem. To się zdarza, to się zdarza i zdarzało się w prawdziwym świecie podczas wojny. Jak dostało się po sterach, to nie było zbyt dobrze. Po lotkach, takich tam rzeczach. P dwadzieścia pięć. Bardzo wiele karabinków zero pięćdziesiąt cala ma ten bombowiec. Łatwo zostać zestrzelonym w samolocie bez pancerza. Myślnicy zero i szesnaście Spitfire'ze. Taki samolotka, który liczy się przede wszystkim, przede wszystkim zwrotność, nie tyle pancerz. Bardzo łatwo zostać zestrzelonym. Niestety B dwadzieścia pięć jeszcze nie padło, mimo że go podpaliłem. Próbowałem po niego wrócić, ale to była chyba tylko asysta. A nie! B dwadzieścia pięć J rozbija się. Jakoś cwaniak to zrobił, że zrzucił bomby, zanim uderzył o taflę wody. Uznało mu, że zniszczył siebie sam. Nie, że my go zestrzeliliśmy.
No to jest tryb zręcznościowy, takie rzeczy się zdarzają. Tak samo jak wiele osób siebie wlatuje, swoi strzelają do swoich, takie tam rzeczy. Albo akcje typu za jednym samolotem leci siedem wrogich. No to jest tryb zręcznościowy. Dużo tak zwanych nubków gra na zręcznościowy. Czyli nie ma nic złego w byciu nobem, no. Nobem jest każdy przez jakiś czas. Gry trzeba się nauczyć. No ale no, takie rzeczy mają miejsce, nie są fajne dla kogoś, kto się stara. <clears throat> Że po prostu ktoś w ciebie wleci, nie? No ale czego wymagać, no. Gra i tak jest miodna, bardzo fajnie mi się w nią gra. Nie jest to taka gra, <clears throat> przepraszam, yy, którą gra się po sześć siedem godzin dziennie. Nie jest to jakiś LOL, nie jest to jakiś K O D. Mm. Od tej gry trzeba odpoczywać czasem. Ona bywa czasem monotonna, ale ogółem bardzo fajna. Bardzo fajnie się w nią gra. Ostatnio wyszły też czołgi. W czołgi gram nieco mniej. Mam co prawda jakiś trzeci tier w radzieckich czołgach, ale nie gram zbyt wiele. Jakoś World of Tanks bardziej mnie przekonuje, jeśli chodzi o czołgi. Myślę, że World of Tanks trochę bardziej skill się liczy na wyższych tierach niż War Thunder. War Thunder niemal każdy zniszczyć może każdego. Jest ta artyleria, którą się zrzuca po prostu. <clears throat> Możesz być nawet w przeciwlotniczym działku, które nie ma szans przebić tam I S trzy i zrzucić yy, zrzucić artylerię na niego, wezwać artylerię na niego, yy, zaznaczyć obszar, na którym on się znajduje i zniszczyć go tym, no. Ja nie mam nic przeciwko, ale jakoś po prostu moje yy, moje odczucia takie są prywatne. Po prostu World of Tanks lepiej mi się gra. I tyle. Replay chyba już, nasza powtórka chyba już powoli dobiega końca. Ja też powoli będę się żegnał. To był pierwszy odcinek. Ja też trochę jestem zestresowany, więc proszę o wyrozumiałość. Nie mam jeszcze też sprzętu zbyt dobrego, by nagrywać. Mój mikrofon jest bardzo, bardzo słabej jakości. Na pewno to słychać. Ale z czasem we wszystko zainwestuję. Będę rozwijał kanał.
Ach, nie trafiłem tu rakietami P trzydzieści sześć. Ale myślę, że asysta... A nie. Była asysta, zestrzeliłem tego myśliwca zero, do którego wcześniej strzelałem. Tego, który może lądować na wodzie. On nie jest zbyt jakoś dobry w porównaniu do pełnej wersji myśliwca zero. Ale też daje radę, ma dwa działka. No, to by było na tyle. Chyba siedem zestrzeleń z tego co pamiętam. Nie było tak najgorzej. Ja się będę już powoli żegnał. Tu jest chyba... Tak, tu jest wynik. Nie wiem, czy ja to mogę jakoś powiększyć. Chyba nie. E, ja się już będę powoli żegnał. Odcinki będą co dzień, dwa, zależy jak u mnie z czasem. Ale myślę, że powinienem się wyrobić. E, będę bardzo... Będę starał się często wrzucać odcinki, ale nie mogę nic zagwarantować, no niestety. Tak więc trzymajcie się, do zobaczenia już niebawem i pa pa!